To już za chwilę, szanowni państwo. Jeszcze tylko moment, a będziemy mogli uczestniczyć w kolejnym piłkarskim święcie. Kolejnym wielkim, mam nadzieję, spektaklu. Nie mogę się już doczekać. Zapowiada nam się wyborne widowisko. Bądźcie z nami. Czy uda im się pokonać rywala? Relacja na żywo wkrótce. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Stawka jest wysoka, dlatego myślę, że obie drużyny dadzą z siebie wszystko.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Pewna interwencja, łatwy strzał. O, i to był książkowy odbiór piłki. Teraz może być groźnie. Dani Ramirez urwał się obronie. No to mamy rzut karny. Jeśli teraz go wykorzystają, to wyjdą na prowadzenie. I za to zagranie mamy żółtą kartkę dla bramkarza.
Stoi przed szansą na trafienie na 1-0. I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Piłka z 11 metrów powędrowała do bramki. Na linii bramkowej brak reakcji. Była nadzieja na łatwy łup, jednak nie tym razem. Strzał był skierowany do boku.
No to mamy 1-0. Piłka do Daniego Ramireza. Okazja teraz! Tak! Ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać.
Co do milisekundy wymierzył to podanie w uliczkę, żeby nie było spalonego. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
Na razie 2-0. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
Ma teraz przestrzeń na skrzydle. Może to wykorzystać. Nie śpieszy się, może czymś zaskoczy. Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Świetne, prostopadłe podanie. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Rywal naciska, może zaliczyć stratę. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Dobrze, teraz mija rywala. Okazja! Dobrze Matras, blokuje teraz to dośrodkowanie. I otwiera się szansa na gola. A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję. Co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie? Tu było za dużo czasu i miejsca, obrona się nie spisała, ale trzeba docenić spokój, z jakim została wykończona ta akcja, bo wcale nie była to prosta sytuacja.
A więc mamy 3-0. Tracą piłkę, muszą znów o nią powalczyć. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Dogranie Daniego Ramireza, pierwsza klasa. Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. Świetne, prostopadłe zagranie. Czy wykorzysta to doskonałe podanie? Aj! Miała być z tego bramkowa sytuacja, a wyszła, jak Państwo widzicie, strata piłki. Podanie przejęte. Co dalej? Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. I obrona teraz ograna. Czy zdoła to wykorzystać? I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Czy trafi do siatki? Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Jaki jest wynik? Sami Państwo widzicie. Ostatnie minuty. Bądźmy szczerzy, tu już niewiele może się zmienić. O, i to był książkowy odbiór piłki. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Pewnie się czuje z piłką, odważnie prowadzi atak. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
No dziś